Witam serdecznie na kolejnym grzybobraniu w górach. Mamy siódmego lipca. Dość deszczowo jest dzisiaj. I zobaczymy, co się nazbiera. Na początek trafiło mi się piękny borowiczek. Proszę zobaczyć, jak ładnie sobie wyrósł. Proszę, piękny borowik szlachetny. Dość ciemno jest w lesie. Deszcz pada od samego rana, ale nie na tyle intensywnie, żeby mnie wygonić, nie, nie wygonić mnie z domu. Tu widzę kolejnego borowika. W międzyczasie troszkę kurek nazbierałem. Jest dość dużo ich. O, nawet tam dalej widzę kurki. Tu mamy kolejnego borowika. A, tym razem usiatkowanego. Zobaczymy, może coś z tego będzie. Idziemy zobaczyć kurki. O, jakie piękne kureczki sobie rosną. Dość dużo ich tutaj jest. Także jest co zbierać. Ludzi w lesie nie ma. Oczywiście wycinka idzie na całego wokół. Mnie tutaj drzewa wycinają. Dzisiaj chyba nie będzie, bo deszcz pada. Ale ogólnie rzecz biorąc jest las wycinany dość mocno. Dobra, ja sobie grzybki obiorę. Jak coś znajdę, to, to się włączę. Bo mocno pada, nie chcę kamery narażać na deszcz. O. To widzimy się za jakiś czas. Mamy kolejnego ładnego borowika. Taki dość duży. Proszę, jaki ładny. Z tamtych dwóch jeden był robaczywy, a drugi zdrowiutki.
Dość ślisko jest, to się właśnie przekonałem, bo się potknąłem i borowik mi wyleciał niżej. Muszę go teraz ścigać. A tutaj uciekł. Hm. Wygląda na to, że jest zdrowy. Przynajmniej taki plus <laughs> tego, że mi wyleciał. Popatrzymy, czy czegoś więcej tu nie ma. Proszę zobaczyć, co zostało po drzewach. Kupę gałęzi i nic więcej. Ciężko się tu chodzi, dlatego dobrze mieć ze sobą jakiegoś kija. Więc idziemy dalej. Jak znajdę, to, to się włączę. I mam kolejnego borowiczka usiatkowanego. O, o nie, sorry, to nie jest borowik usiatkowany. To jest goryczak żółciowy. Z góry idealnie wygląda. Ale to jest goryczak. Strasznie gorzki, jakby się go zerwało. No nic, sorry, mistrzu, że się zerwałem. No tak bywa. Widzimy się za chwilę. No i mam dwa piękne borowiczki usiatkowane. Jeden i drugi. Pięknie sobie rosną. O, proszę, taki ładny. Nie wiem, czy będzie zdrowy. Być może nie. Tu jest kolejny. Ten już chyba, ale może coś się z niego zobaczymy. Popatrzymy sobie dalej. W międzyczasie trochę kurek nazbierałem. Kurki rosną, ale jest ich dość dużo. Nie, nie będę ich nakręcał, bo się źle wycina. Trochę kurek tutaj widać, proszę. Takie małe statko. Weźmiemy kurka. Te malutkie zostaną dla innych. Idziemy obrać tamte grzyby.
Widzimy się później. I kolejny borowiczek usiatkowany. Proszę, jaki ładny. Naprawdę cudo. I patrzmy dalej. Twardy jak kamień. Prawdopodobnie zdrowy. Nie widzę więcej. Czyżby jeden? O, o, coś widzę, coś widzę, coś widzę, coś widzę. Albo mi się wydaje, nie, no chyba jest. Chyba jest i to taki dość fajny. Zostawię tego. Proszę. Zobaczymy. Idę sobie jeszcze tam zobaczyć. No. O, jest. Kolejny. O, hu, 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 hu. Ten to nie. On już jest mięciutki, niech se rośnie i dożywa swoich dni. Tutaj byłoby na pewno więcej, ale nie będę łaził po tych krzakach pościnanych. O, staruszki. Proszę, tu jeden. I kolejny dożyły swoich dni. Nie chodzi tutaj nikt praktycznie, bo prowadzony jest wyrąb lasu, dlatego ludzie nie chodzą. Dobra, widzimy się później. No i mam kolejne piękne borowiczki. W międzyczasie znalazłem trochę kurek i jednego ceglastoporego. A tu mam borowiki szlachetne. Proszę zobaczyć, jaki ładny. Tu mam kolejnego cudownego. O, Proszę. Być może niewiele z niego będzie, ale zobaczymy za chwilę. Popatrzmy, czy czegoś tu jeszcze nie ma. O, widzę kurki. No i tak sobie zbieramy te grzybki. O, proszę. Trochę kurek tu są też, ale tak małe, że nie będę ich zrywał. To jest więcej kurek, ale wszystko młodziutkie, dopiero wyrastają. Tutaj się rzucają kurki, proszę zobaczyć, jakie ładne. Dużo tego. Wszędzie naokoło. Proszę, ile kurek. Tam u góry. Będzie niedługo co zbierać. Na razie są małe, niech sobie grzecznie rosną. Dobrze, idę tamte sprawdzić tamte borowiki. Mam nadzieję, że będą zdrowe. Widzimy się za jakiś czas. No, tyle już mam grzybków. Widzę kolejne borowiki usiatkowane. O, taki fajny. I tu taki braciszkowie. Zobaczymy, niby twarde nogi, ale w międzyczasie kurek dość dużo nazbierałem. Kurki się zbiera, bo jest, tylko że są małe. Tak nie widać, ale jest dość dużo tych kurek. Jest dość stromo, ale tutaj coś zobaczyłem ciekawego. O, jest, ale to już stary, bardzo stary kapoć. Także nie do zerwania. Gdzieś tutaj. No nic, obiorę tamtej. Poszukamy dalej, bo może akurat się trafi. Coś tutaj jeszcze. Są tu jakieś kolejne usiadki młode.
Trochę przez ślimaka zjedzone. No zobaczymy. Nie ma szału, jeżeli chodzi o grzyby, ale zawsze coś się nazbiera. Widzę, że coś tam jest. Podejdziemy. Oho, strasznie dziwnie rosną. Albo rośnie. Ale sobie, kolego, znalazłeś miejsce. Boże, jaki dziwoląg. Zakryjemy to, bo wytargałem trochę. On jest twardy, młody, tylko że w nieodpowiednim miejscu wyrósł. Pod jakimś korzeniem, dlatego go tak ścięło. No nic, są tutaj grzyby. Przeszedłem pod na drugą stronę rzeczki. Będziemy tutaj zbierać. Ładny las. To może coś jeszcze trafimy. Obiorę te grzyby i widzimy się później. Taki piękny borowiczek. Proszę zobaczyć. Idę sobie do góry, w inne miejsce i przy samej drodze taki ładny borowiczek rośnie. Zobaczymy, czy gdzieś innego nie ma. Tym razem trafiły mi się piękne borowiki ceglastopore. Proszę. Jeden. Tu taki mały drugi. I kolejny. O, taki ładny. Tam powyżej widziałem dwa usiatkowane, ale były już w takim stanie, że ich nie ruszałem.
Zdecydowałem, że wychodzę z lasu. Grzybobranie w miarę udane, nie powiem, jak to zwykle bywa. Przy wyjściu z lasu trafił mi się jeszcze jeden borowiczek usiatkowany. Już bardzo fajny. Przy samym wyjściu tam strumyczek płynie. Ogólnie rzecz biorąc, można powiedzieć, że szału nie ma na grzyby. Jest bardzo, naprawdę bardzo dużo robaczywych. I nic na to nie możemy poradzić. Taki jest czas, że grzyby bardzo robaczywieją. Tutaj proszę zobaczyć jakiś niejadalny. Nic, czas iść do domu. Pozdrawiam wszystkich. Życzę miłego dnia i miłego oglądania. Do następnego razu.